Witajcie, witajcie. Dzisiaj jest czwartek, czyli który? Szósty dzień naszej podróży, piąty, niedziela, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piąty, szósty, a w sobotę wyjechaliśmy.
A myśmy w sobotę wyjechali.
I dzisiaj jest Święto Dziękczynienia, więc o tym święcie wam chciałem coś powiedzieć, bo to jest bardzo ciekawe święto. Wszyscy narzekają, że z Ameryki przychodzą same złe rzeczy, Halloween na przykład i dziecko, które poprosi o cukierka, do piekła pójdzie od razu. Ale z Ameryki też inne rzeczy mogłyby przyjść. Takie Święto Dziękczynienia byłoby bardzo fajne, jakby to zaadoptować w Polsce. Co prawda w Polsce w kalendarzu liturgicznym jest Święto Dziękczynienia, ale w jakimś zupełnie innym terminie i bardzo mało popularne. Nawet nie pamiętam, kiedy to jest. To nie jest jakieś wysokiej rangi święto. Natomiast Święto Dziękczynienia, które nie jest katolickim czy nawet chrześcijańskim świętem, jest z kilku względów bardzo ciekawe, bo ciekawe jest dlatego, że jest czymś w rodzaju odpowiednikiem polskiej Wigilii. Jest to najbardziej rodzinne święto w całej Ameryce. Ludzie jadą na drugi koniec Ameryki spotkać się z rodzeństwem, z rodzicami. Jest to największy ruch na lotniskach w roku, bo ludzie chcą się spotkać właśnie na uroczystym obiedzie i podziękować Panu Bogu, czy losowi, czy w co kto tam wierzy, za wszystkie dobre rzeczy, które ich spotkały w życiu. Ale aczkolwiek oryginalny termin tego święta się zmieniał przez lata, to w tym momencie to święto jest akurat w takim miejscu, w którym się bardzo dobrze wpisuje w kalendarz liturgiczny Kościoła katolickiego, bo my w najbliższą niedzielę mamy ostatni dzień Starego Roku. Mamy niedzielę Chrystusa Króla. Kończy się rok liturgiczny i zaczyna się Adwent. A Święto Dziękczynienia zawsze jest albo w czwartek przed Świętem Chrystusa Króla, albo w czwartek po Święcie Chrystusa Króla.
No jest w ostatni czwartek listopada.
No ale Święto Chrystusa Króla jest ruchome, więc bo Adwent, no Adwent zawsze ma 4 niedziele, tylko Boże Narodzenie czasem wypada w poniedziałek, a czasem wypada w sobotę i przez to się przestawia Święto Dziękczynienia.
No. Ruchom.
Więc nawet tutaj w kościele, Kościół katolicki zaadoptował to święto i tu w kościele dzisiaj są inne czytania niż w kościele powszechnym, niż w Polsce. Jest czytanie o 10 uzdrowionych trędowatych, z których tylko jeden wrócił podziękować. Więc to też taka jest refleksja, czy my za wszystko rzeczywiście dziękujemy Panu Bogu. A jak się słucha radia, to w radiu przeważnie są właśnie podany numer telefonu, zachęcają ludzi, żeby ludzie dzwonili do radia i żeby powiedzieli, za co są wdzięczni, za co by chcieli podziękować. I także my też dzisiaj sobie zawsze w domu też podtrzymujemy tą tradycję, zawsze też indyka mieliśmy pieczonego, ale tutaj ze względu na to, że jesteśmy na kempingu, to nie będzie indyka. Pieczone będą ziemniaczki w ognisku. Zapalimy sobie i kiełbaskę.
I kiełbasa.
Kiełbaska tutaj to zresztą, o, ciekawostką też jest, że w moim sklepie, w którym pracowałem, sprzedawali polską kiełbasę i to tak się nazywało, polska kiełbasa. I jak popatrzyłem na skład, to się składała z wieprzowiny i indyka, więc nie wiem, skąd oni wymyślili, że w polskiej kiełbasie mięso z indyka jest, ale możemy sobie polską kiełbasę usmażyć i będziemy mieli prawie, że indyka.
Indyka pieczonego.
A teraz jedziemy do miejsca, gdzie jest barbecue, czyli taka wędzarnia. Barbecue mięsko to jest takie uwędzone. Zobaczymy, czy to miejsce jest otwarte w ogóle, ale jakby było otwarte, to byśmy może tam coś kupili jeszcze. Może nawet będą mieli indyka barbecue w związku z tym, że dzisiaj jest to święto, więc uwędzonego, to byśmy sobie zjedli wędzonego indyka.
Uwędzonego.
To tyle, a poza tym musimy się przenieść na nowe miejsce na kempingu. Tym razem będziemy mieli takie miejsce tent only, to znaczy tylko namioty.
Dla
Ale tutaj niektóre miejsca tylko namioty na kempingach są takie, że parking jest tam 20 minut od tego miejsca. Trzeba wziąć plecak, trzeba wziąć namiot i iść przez las, żeby sobie takie miejsce, żeby ten namiot rozłożyć. Niestety Smokehouse jest zamknięty z okazji Święta Dziękczynienia, bo gdzie pamiętacie, u mnie w pracy 2 dni w roku tylko sklepy były zamknięte. 2 dni w roku tylko nie szedłem, nie, jak mi według mojego grafiku wypadał dzień pracy, to tylko w Boże Narodzenie i w Święto Dziękczynienia nie pracowałem. Więc tutaj też zamknięte, bo Bo choćby może mieli dobry biznes, no ale to jest takie właśnie ważne święto dla Amerykanów.
Wróć do tego, co mówiłeś o tym kempingu.
Przypomnieliśmy sobie, o czym mówiłem, o kempingu, że na naszym kempingu, na którym jesteśmy, miejsca tent only, czyli tylko namiot, różnią się tylko tym, że są mniejsze i nie mają
Prądu.
prąd mają prąd i mają czystą wodę, tylko nie mają ujścia do spuszczania czarnej wody.
Aha, prąd mają?
A ponieważ my i tak nie mamy czarnej wody w naszym kamperku, więc nie musimy tego używać, więc możemy śmiało tam sobie takie miejsce wynająć. To było jedyne możliwe miejsce do znalezienia na dzisiejszy dzień. Aczkolwiek tak widzimy, to tam są wolne miejsca, bywają. Myślę, że to wynika z faktu, że ludzie po prostu no, albo z jakiegoś powodu nie przyjeżdżają w ostatniej chwili, albo no, różne powody mogą być.
Po prostu nie kasują, tylko nie przyjeżdżają.
Tak czy inaczej mamy ostatnie miejsce na takim małym placyku, mniejszym, no ale takim, że samochód nasz się mieści bez problemu. Jutro jedziemy na inny kemping, który się nazywa Three Rivers i tam zostaniemy przez weekend, czyli sobotę, niedzielę, a w niedzielę pojedziemy na kolejny kemping tu był St. Joseph, a tam St.
St. Andrew.
Andrews, który będzie koło Panama City i tam będziemy przez 6 nocy chyba, 7, 20, co ja tam będę robił?
A 20.
A potem zaczyna się najprzyjemniejsza część
<laughs> Dla kogo?
polegająca na tym, że zamiast siedzieć w jednym miejscu, będziemy jechać dookoła Florydy, więc codziennie będą nowe miejsca. Przy okazji, bo jeszcze prośba, dziękuję Wam za odwiedziny na moim kanale, tylko prośba, żeby subskrypcja i komentarz. Dowolny komentarz, bo to pomaga, jak chcecie pomóc mojemu kanałowi, no chyba że nie chcecie. Ale zostawić jakikolwiek komentarz, no byle jaki. Łapka w górę, parę miłych słów, parę niemiłych słów, no obojętne jaki komentarz jest dobrą rzeczą, bo to pomaga w tym, że YouTube zaczyna reklamować ten kanał, kanał się rozwija i wtedy więcej osób może tutaj z nami podróżować. Więc z góry dziękuję za wszystkie komentarze i z góry dziękuję za subskrypcję.
A my jedziemy jeszcze do miasteczka, do Piggly Wiggly. Zobaczymy, co tam można jeszcze kupić gotowego do jedzenia, bo te wczorajsze zakupy za $60 najwyraźniej nie wystarczą na jeden posiłek, więc może kupimy jeszcze jakiegoś pieczonego kurczaka na dzisiejszy uroczysty, świąteczny obiad i będziemy wspominać, za co jesteśmy dziękczynni w naszym życiu. A mamy za co dziękować. No, prawda jest taka, że mamy za co Panu Bogu dziękować. Będzie debiut. Zobaczymy, jak nam szaszłyki wyjdą. Wygląda smakowicie teraz.
No ale surowe?
Surowe.
To niespecjalne do jedzenia.
Ale miejmy nadzieję, że się usmaży. Mamy małe doświadczenie na grillowaniu.
Bo mamy smoker w domu, a nie grill.
To trzeba to już tam... No właśnie. To próbujemy to położyć tam.
No ale tam jest gorąca temperatura, myślisz?
Tak myślę, no bo trochę jest.
No to już. A czekaj, to ja to posolę trochę i popieprzę.
Może to dać wyżej, Grażynko? Zobaczymy, jak nam ten eksperyment wyjdzie. Troszkę się przyrumieniły szaszłyczki, ale
No, bardzo dobre są.
bardzo dobre będą.
Nic się im nie...
Mamy różnego rodzaju sałatki.
W ogóle to nie jest dania na Thanksgiving.
Tak, to nie są dania tradycyjne na Thanksgiving, ale się tym w ogóle nie przejmujemy.
Żadne.
Seafood salad, sałatka rybna, tu jakaś ziemniaczana, tu innego rodzaju sałatka, jakieś suróweczki. Tam szaszłyczki z kiełbasy i z wołowinki, i grzybki dochodzą. Zupka zaraz jeszcze będzie. I po prostu się niczym w ogóle się nie przejmujemy, że to nie jest tradycyjnie. Ważne jest co innego. Ważne jest, żeby razem sobie siąść, powspominać dobre czasy, podziękować Panu Bogu za wszystkie błogosławieństwa. A zapachy właśnie, to, że się szaszłyk troszkę przypalił, to akurat zupełnie nie przeszkadza na kempingu. Prawdę mówiąc, taki nieprzypalony szaszłyk to byłby dopiero problem. A to trzeba poczuć tego węgla trochę. Na kempingu przy ognisku trzeba poczuć węgla. A ognisko tutaj się nam dopala i zaraz tam ziemniaki wsadzimy. Chyba na deser będą te ziemniaki. No, zaraz będziemy próbować naszych szaszłyczków. Co to wyszło z tego? Wyszło szydło z worka.
Czy to mięso jest surowe w środku?
No spróbuj. Dobre?
Pyszne.
Upieczone?
Chyba tak. Wydaje mi się, że bardzo dobre.
No to super.
O, dobre.
Wylało mi się trochę. Masz grzybki jeszcze.
Lepsze od indyka w każdym razie.
Tak, <laughs> no to dobrze.
Grzybka.
Aha.
Spróbujemy.
Tylko tamten jest rozciapany, to nie ma tego najlepszego, co pływa w nim.
No ale to najlepsze dla ciebie. Nie są to gołąbki, co prawda, ale
Nie gołąbki? <laughs>
mogą być. No to jeszcze na zakończenie takiego miłego wieczoru wsadzimy sobie kilka ziemniaczków do żaru ogniska i zobaczymy, co się stanie. Brakuje mi tu profesjonalnego sprzętu i doświadczenia. Już minęło wiele lat od harcerskich czasów. No, nie popatrzyłem na zegarek, kiedy te ziemniaczki wsadzałem, ale one były niewielkie, więc myślę, że już pewnie minęło z pół godziny. Myślę, że można by zajrzeć do nich, bo mogą się spalić. Nie wiem, czy one są miękkie, czy twarde, czy... Fantazja, tylko soli potrzebuję.
Co?
Gdzie jest sól?
A już się upiekły?
Na pewno.
No ale to czemu mnie nie wołasz?
No bo ty nie jadasz ziemniaków.
No ale jednego przecież muszę zjeść.
No <laughs> 7 sztuk powinno gdzieś tu być.
A gdzie ta sól jest?
Nie wiem, czy wszystkie będą tak samo upieczone, bo tu tego nie mieliśmy tego żaru za dużo. A ten jakiś zimny.
<laughs> Jak zimny, to chyba się nie upiekł.
A, Upiek się.
Ale dobre. A to kładź na tym. Pyzo. Ale pyszne.
To daj mi jakiegoś. Posmaruj mi, a ja grzebię dalej. Tośmy sobie mało tych ziemniaczków zrobili, trzeba było wszystkie tu wrzucić. Albo częściej trzeba będzie.
Zrobimy sobie w niedzielę znowu.
O, gorąco.
No ale <laughs> to takiego gorącego nie wkładaj, bo se sparzysz dziób.
To ile to 3 wyciągnąłem, to jeszcze 4 powinny być, tak?
Aha.
To jest ziemniak czy węgiel? A tu ktoś, kto podobno nie jada ziemniaków, się przysiadł.
No ale takie upieczone na ognisku się nie liczą.
Nie liczą się, mówi.
No. Poza tym one takie malutkie są,
<laughs> Że tym bardziej się nie liczą, nie?
<laughs> że tym bardziej się nie liczą.
No właśnie. Trzeba było większe.
No ale by się długo piekły większe, wiesz?
No ale wyczytałem, że takie 40 minut duże do godziny.
Tak? No to można kupić na niedzielę większe. To wrzuć te jeszcze i przysypię. No, proszę, elegancko.
I tak minął nasz kolejny dzień na kempingu. Jeszcze sobie wrzuciliśmy, uczymy się, my się tu cały czas uczymy, jak to się na kempingu żyje, bo to jest nowość dla nas w sumie, więc poprzednie wyjazdy kamperkiem były takie ekspresowe. Nie siedzieliśmy dużo w jednym miejscu, a teraz tutaj właśnie będziemy mieli 2 tygodnie takiego pobytu, palenia ogniska, więc już tu widzimy, że ziemniaczki trzeba troszkę większe kupić. Będą lepsze, choć te były bardzo smaczne. Troszkę nam się szaszłyk przyrumienił, że tak powiem, ale też był bardzo dobry. I pierwszy raz musiałem zastosować długi kabel od prądu do kamperka. Przez poprzednie dni mi się wydawało, że jest za długi i niepotrzebnie taki długi kupowałem. Nawet się zastanawiałem, czy nie lepiej kupić krótszy, bo zawsze miałem to gniazdko z tamtej strony, gdzie mam wejście w wań. A tu się okazało, że akurat taki długi jest mi potrzebny. Nie jest ani troszkę za długi, więc lepiej mieć dłuższy, który można zawsze zwinąć, jak nie jest potrzebny taki długi, niż mieć krótki, który może się okazać za krótki i nie dostanie.
To miejsce jest właśnie tylko dla namiotów, tak jak tam obok przyjechali ludzie z łódką, rybacy i rozłożyli namiot za łódeczką. Ale różnica między tym miejscem a takim naprzeciwko, które jest dla kamperów, jest tylko taki, że tutaj nie ma odpływu na czarną wodę. No a my nie mamy czarnej wody, mamy szarą wodę tylko i nie musimy tego zbiornika tu opróżniać. A my jeszcze będziemy mieli ziemniaczki na koniec, ale tego już Wam nie pokażę, bo już zaczynam sklejać ten filmik. Jutro jedziemy do innego parku, który jest 100 mil stąd, 160 km. Three Rivers Park. Wracamy na północ, to jest na granicy z Georgią. I tam będziemy dwie noce i potem wracamy tutaj nad Zatokę Meksykańską do Panama City, do parku St. Andrews. Tam będziemy do następnego weekendu i w następny weekend ruszamy na objazd Florydy. Pojedziemy na Key West i z powrotem do domu, a niedziela za 2 tygodnie to już będzie niedziela w Charlotte, bo tam już będziemy mieli polską mszę. A po tej następnej niedzieli, czyli za 2,5 tygodnia od dzisiaj, lecę do Polski. Także zobaczymy, czy się uda te vlogi robić codziennie, łącznie z wyjazdem do Polski. Znaczy w Polsce ich nie będzie, no ale z lotem, z podróżą do Polski. A w Polsce za 3 tygodnie, w niedzielę za 3 tygodnie spotykamy się w McDonaldzie na ulicy Floriańskiej w Krakowie. Powiedzmy jakoś tak przed południem, nie? Nie wiem od której kanapki Drwala, o 10, 11 to jeszcze ustalimy. Możecie napisać propozycję, jeżeli ktoś by chciał przyjść, przyjechać, że napiszcie, o której godzinie by wam pasował najlepiej takie spotkanie. W niedzielę przed południem. No i piszcie w komentarzach, czy te vlogi wam dalej pasują. Proszę bardzo o komentarze, bo to pomaga i mnie, i YouTube'owi. Po prostu kanał wtedy jest lepiej promowany. To tyle na dzisiaj. Jutro jedziemy do parku Three Rivers Park, więc do zobaczenia. Do zobaczenia jutro z innej lokalizacji. A my tu przyglądamy się jeszcze ziemniaczkom. Powinny jeszcze tutaj dochodzić do siebie przez 10 minut. A ja lecę sklejać tego vloga, żeby mógł być opublikowany dzisiaj w nocy. Dobranoc, trzymajcie się, pozdrawiam.